Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj przygotujemy paschę wielkanocną. Smakołyk ten przywędrował do Polski ze wschodu. Jest prawdopodobnie wytworem kuchni rosyjskiej albo ukraińskiej. Zgodnie z tradycją przygotowywany był tylko raz w roku, właśnie na Wielkanoc. A ponieważ jest niezwykle smaczny, to dzisiaj prezentujemy jego przepis. Żeby go przygotować, potrzebujemy jeden kilogram twarogu półtłustego lub tłustego, dwieście gramów masła, dwieście gramów cukru pudru, sto czterdzieści gramów śmietany kwaśnej osiemnastoprocentowej, trzydzieści mililitrów ekstraktu waniliowego, sto pięćdziesiąt gramów rodzynek, sto gramów orzechów włoskich lub jakichś innych orzechów. A dodatkowo jeszcze potrzebujemy bakalię do dekoracji. Na początek małe przygotowania. Zaczniemy od orzechów. Patelnię stawiamy na gazie, do środka dajemy sto gramów orzechów włoskich lub jakichś innych i podprażamy. Następnie przerzucamy na deskę i siekamy na drobno. Orzechy posiekane, zajmijmy się teraz rodzynkami. sto pięćdziesiąt gramów rodzynek przerzucamy do miseczki, zalewamy wrzątkiem. Zostawiamy na jakieś pięć minut, żeby napęczniały. A po tym czasie na sitku odcedzamy z nadmiaru wody. A teraz masa twarogowa. jeden kilogram twarogu półtłustego lub tłustego albo dwa razy mielimy w maszynce, albo siekamy blenderem. Myśmy zdecydowali się go zblendować.
Zostawiamy go na chwilę, bierzemy sobie drugą miskę, do której dajemy dwieście gramów miękkiego masła, wcześniej wyjętego, pokrojonego w kosteczkę. Dorzucamy dwieście gramów cukru pudru i mikserem wszystko ucieramy na puszystą masę. Możemy to również zrobić kulą do ucierania ciasta. Na początku składniki nie chcą współpracować, jak Państwo widzą, ale po chwili mamy już utarte oba składniki. Dorzucamy teraz sto czterdzieści gramów śmietany kwaśnej osiemnastoprocentowej i łączymy składniki ze sobą. A teraz dodajemy wcześniej zmielony twaróg. Dodajemy trzydzieści mililitrów ekstraktu waniliowego. Myśmy zrobili to na dwa razy, żeby sprawdzić, czy ta intensywność tej wanilii już nam wystarczy. Teraz dodajemy wcześniej przygotowane rodzynki. Mieszamy ze składnikami, zmniejszyliśmy sobie obroty oraz orzechy wcześniej przygotowane. Wszystko ze sobą łączymy. I po dokładnym wymieszaniu składników masę mamy gotową. Musimy teraz sobie poszukać miseczki o pojemności około dwóch litrów, którą wykładamy albo gazą, albo pieluchą tetrową. Ładnie ją sobie rozłóżmy i do środka przykładamy wcześniej przygotowaną masę. Musimy ją lekko pougniatać, żeby dopasowała się do kształtów.
Następnie przykrywamy folią spożywczą wierzch. Jak to zrobimy ręką, jeszcze doklepujemy, żeby to wszystko było takie zwarte. Na wierzch kładziemy domowej roboty, jak Państwo widzą, talerzyk, bo nie mieliśmy wielkości potrzebnej, niezbędnej, płaskiej, takiej, żeby wszystko wyrównać. A na wierzch dociskamy jeszcze miseczką, żeby wszystko się dokładnie jeszcze przygniotło i zespoliło. Miseczkę taką wkładamy do lodówki na dwadzieścia cztery godziny. Po tym czasie zdejmujemy wszystko z góry, czyli miseczkę, domowej roboty, talerzyk oraz folię spożywczą. Powolutku. Jak Państwo widzą, konsystencja jest już zwarta. Podstawiając poprawny już talerzyk, odwracamy do góry. Ściągamy teraz miskę i powoli pieluchę tetrową albo gazę. Została nam jeszcze dekoracja. Ja tutaj reprezentuję formę minimalistyczną, a Państwo mogą udekorować swój deser wedle własnego gustu i uznania. Pięknie wygląda, jest super smaczne. Żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.